Tutaj znajdują się młodziaki, które dzisiaj będą pod tym filmikiem licytowane. Także przypomnę zasadę. Pod filmikiem w komentarzu wpisujemy numerek gołębia, którego licytujemy i obok kwotę. Licytacja będzie trwała do niedzieli, do godziny 20. Najwyższa oferta wygrywa. Także kolejna licytacja pięciu młodziaków. Tak tu sobie wyglądają. Teraz będę je karmił. O. I za chwilę je zaprezentuję. O, jedzonko. Mają wodę. Niech sobie spokojnie pojedzą, a później będę je prezentował. Tu mamy pierwszego gołąbka na aukcji. Ten gołąbek będzie pod numerem 1. Numerek 1104, zresztą widać. Na aukcji był jego gniaździak 1103. Tam został wylicytowany za 1400 zł. Tu przypomnę pochodzenie tego gołąbka. Jest to po moim starym gołąbku z 10 roku 2000, ojciec 2010 rocznik, także okazja po super gołębiu rozpłodowym nabyć gołębia, a jego matką jest samiczka, którą wychowałem specjalnie do rozpłodu po samczyku od Jurka Koźlika, bracie Złotej Olimpijki z Poznania, parowany na moją super lotniczkę i mam trzy córki w rozpłodzie i to jest po jednej z tych córek, także fajny gołąbek. Także zademonstruję, jak ten młody wygląda. 1104. O, on już się pierzy. Zobaczcie, jak mu zdrowiutki, aż pióreczka mu lecą. Jest szansa, że będzie to samiczka. Już widać oko. Przepiękne oko. Zaraz te oko jeszcze pokażę. 3, 6, 9. Jedną lotkę już zrzucił. W ten sposób wygląda. Także zdrowy, pierzy się, tu czuć, że wybienia te piórka. Oko ma przecudowne. Zaraz jeszcze na koniec pokażę jego oczko. To już jest wielki plus, że można sobie oczko zobaczyć, bo już ten młódek jest, dopiero się te oko wybarwi, ale już widać, że jest bardzo ładne. Pod numerem 2 będzie oto ten nakrapiany pstry. Jest to akurat młody po moim Herkulesie. Jego rodzeństwo znakomicie mi w zeszłym roku leciało z tej samej pary. Tutaj ojciec to Herkules, matka jest Sztolka. I ta para była tak zestawiona w zeszłym roku i bardzo dobrze mi się młódki spisywały. Na 5 lotów po 4 konkursy wylatały, także jestem bardzo zadowolony. Zaraz go pokażę bliżej. O, w ten sposób ten młodziaczek wygląda, także będzie niedługo się pierzył, o już zaczyna te piórka wypierzać. Pstry. O, piękne skrzydełko. Bardzo ładnej budowy, to może być też samiczka. Także będzie pod numerem 2 wystawiona. Tu też oko jest przepiękne, postaram się je bliżej pokazać. Już te oczy są wybarwione. O, tak się prezentuje. Teraz jeszcze oczko pokażemy. Można zobaczyć piękne oko. Pięknie wybarwione. Nie ukrywaj się. O, jakie oczko. Będzie super, super gołąbek. No i teraz pod numerem 3 będzie oto ta samiczka, piękna, bardzo zgrabna. Jest to wnuczka 901 po córce 901, a z drugiej strony ojciec to Sztol. Także krzyżówka 901 razy Sztol. Samiczka przepiękna. O, zaprezentujemy ją. Piękna budowa też, bardzo, bardzo fajna w ręce. Wydaje mi się to na 90% raczej będzie samiczka, piękne oko, skrzydełko, taka laleczka ułożona w ręce. Super, super leży w ręce. Naprawdę polecam. I piękne oko, też go pokażę tutaj bliżej. Już powoli kolorek oczka widać, ale ono się jeszcze będzie wybarwiało. Będzie glazerek, jeszcze jest słabo wybarwione, ale oko będzie też bardzo fajne, takie jak lubię. O, może teraz coś widać. Piękna główka. O, nie, ciężko uchwycić. O, ruchliwy gołąbek.
No i pod numerem 4. Pod numerem 4 będzie ten niebieski pstry. Jest to wnuk szaleńca, nie wnuk szaleńca, źle powiedziałem, po siostrze szaleńca. Także jego matka to siostra szaleńca. Drugi z gniazda był na poprzedniej licytacji, a ojcem jest syn 901, czyli jest to samczyk prawdopodobnie wnuk 901 i po siostrze szaleńca, czyli szaleniec to jest jego wujkiem. Przepiękny samiec. Naprawdę super wygląda w ręce. O, samczyk jest prześliczny. Już tutaj plecy, wszystko ma. Pstry. Jeden z gniazda był na poprzedniej licytacji, a teraz jest gniaździak. Też się już pierzy, piórko tu leci. No i też będzie ładne oko. Widać, mam nadzieję, że widać, piękne oko. Będzie samiec, bo widać, że on wyrośnie. Tutaj jeszcze trochę nabierze masy, bo jeszcze się będzie rozbijał, także będzie to prześliczny samczyk. On pod numerem 4 na licytacji. No i spróbuję pokazać jego oczko. Też się jeszcze będzie wybarwiało. Takie ma gołąbek oczko. No i ostatni numerek, numer 5. Numer 5 na dzisiejszej licytacji. Oto ten piękny tutaj gołąbek. Drugi z gniazda był szpak. To będzie duża szansa, że jest to w ogóle przepiękna samiczka rewelacyjnej budowy. Jeśli chodzi o ojca, to jest to szpaczek ze sztoli i tam są gołąbki od Tadeusza Pałki, a matka to jest siostra tej, która jest na górze wystawiony, czyli jest to po mojej superlotniczce i po samczyku od Jurka Koźlika z linii olimpijskiej. Można już zobaczyć, jak ten gołąbek się prezentuje. Ja myślę, że to będzie taka piękna, potężna samiczka, naprawdę, naprawdę piękny gołąbek. Zaraz go w ręce zademonstruję. No i tutaj mamy w ręce. Myślę, że to jest samiczka. Ej, nie wyrywaj się. Chce się wyrywać i piórko teraz wyrwała. Nerwowo siedzi. Piękne skrzydełko. Super leży w ręce.
Matka jest bardzo ładna, ojciec ładny. Jak się wyrobi ten gołąbek, będzie super zbudowany. I wydaje mi się, że to jest samiczka. Tak na nią patrząc, raczej to będzie właśnie przepiękna samiczka. Nie jest to glazera, oko tu będzie wybarwione. O, to już też się już przepierza, chciałaby się już pierzyć. Zdrowo się trzyma, nawet widać piszczale. O, w ten sposób strasznie się wyrywa, nerwowa. Także pod numerem 5, ona ma numer 1106. Są to pierwsze moje młódki, te najstarsze, więc już się przepierzają, także z rozpłodu. Tu wychowane na tym gołębniku z celami indywidualnymi. Polecam. Także licytujemy pod aukcją w komentarzach, wpisując numerek. 5 gołąbków na licytacji. Koniec aukcji w niedzielę o godzinie 20. To znaczy będzie to 14 marca, godzina 20, zakończenie aukcji. Tak tu te gołąbki wyglądają. Zdrowo sobie siedzą. A ja tu przyparowywałem tą oto parkę. One pójdą do celi indywidualnej, zostaną przeze mnie przeniesione, ponieważ tam została jedna para z rozpłodu sprzedana. Dzięki temu zwolniła mi się cela i do tej celi indywidualnej pójdzie ta para. No i będą one tam, mam nadzieję, przyniosą mi młode na ten sezon. Teraz idę nakręcić filmik o budowie. Także ja najpierw przeniosę te gołąbki, a później nakręcę dla Was filmik o budowie gołębi, o trzeciej pozycji karty ocen. Także zapraszam na oglądanie kolejnych filmików. W tym momencie pozdrawiam, dobrylot i życzę miłej licytacji. Także poszły do celi indywidualnej. No i zobaczymy. Tam je parowałem wstępnie. To są nie takie wczesne gołębie. Zobaczymy, czy uda się z nich coś wychować.
Zajęły miejsce pary, która tu była. No i tu mam parkę, która u mnie była razem sparowana. Tu mają dwa młodziaki. Także wysyłam je do kolegi hodowcy. Teraz będą służyły u niego. Tak najbardziej też jest możliwe, żeby zakupić u mnie pary rozpłodowe. O, w ten sposób wyglądają. Dziękuję za uwagę. Dobry lot.